Cześć, witam Was w moim drugim odcinku WWE News. Dziś czeka Was duża paczka informacji ze świata wrestlingu i to, co go otacza. Będą informacje, a także wyniki z tygodniówek. Więc wszystkich chętnych zapraszam do słuchania mojego audiologa. No to co? Zaczynamy. Przepraszam, SMS. Na pierwszy ogień idzie sprawa, która dla niektórych jest mniej ważna, a dla niektórych odwrotnie. WWE zwolniło wieloletniego sędziego, Jacka Doana. Jack sędziował walki od 1991 roku. Jednym z wywiadów Hulk Hogan, który jest wielką gwiazdą w pro wrestlingu, powiedział, że bardzo by chciał wprowadzić do Hall of Fame Macho Mana Randy'ego Savage'a. Ale czy to wypali, to nie wiadomo. WWE zakłada sytuację, iż w walce Triple H versus Lesnar na WrestleMania w narożniku Triple H'a miałby stanąć HBK. Ale gdyby się to nie udało, to zamiast niego miałaby to być Stephanie McMahon. W internecie niedawno pojawił się filmik, jak Steph trenuje boks. Kto wie, może to będzie jednak córka pana McMahona. Kaitlyn w wywiadzie spytana, jakich lubi zapaśników, odpowiedziała, że takich jak Vader czy Goldberg, a także mówiła, że była wielką fanką Billa, dlatego posiada obecny finisher Spear, który oddaje cześć Goldbergowi. W dark meczu przed czwartkowym NXT El Generico po Yakuza Kick pokonał Brileya Pierce'a. Generico jednak występował pod innym gimmickiem Sami Zayn. Punk ponownie został zwolniony z live eventów WWE. Czy na WrestleMania szykuje się bardzo dobra walka? Tak go oszczędzają? No ciekawe. Czyżby szykowało się, żeby Punk miał przerwać streak Undertakera? Coś mi się nie chce wierzyć, ale zobaczymy. Czekam z niecierpliwością. Coś dla fanów Chyny. Jej nowy film pojawi się już 3 kwietnia. Lecz to tylko pretekst, była diva WWE zawiesiła swój kontrakt w filmach dla dorosłych, żeby wyjechać do Japonii i tam uczyć dzieci języka angielskiego.
Pozew, który wniosła Martha Hart pod adresem WWE za używanie imienia i nazwiska, prywatnych zdjęć i wizerunku jej zmarłego męża Owena w filmie Heart and Soul, prawdopodobnie zakończy się w czerwcu, chyba że obie ze stron dojdą do konsensusu. Ok, a teraz czas na wyniki ze SmackDown z 15 marca 2013 roku. W pierwszej walce wziął udział Randy Orton i Sheamus kontra Team Rhodes Scholars. Walkę zwyciężył Randy i Sheamus. Randy wykonał swoje combo, a potem nastąpiło RKO i mamy three count. Stawiałem bardzo na nich w tej walce i cieszę się, że wygrali. W drugiej walce zobaczyliśmy Divy Kaitlyn and Layla versus Tamina Snuka i Aksana. Kaitlyn wykonała Aksanie Spear, lecz Layla się zmieniła z nią bardzo szybko. Wykonała springboard crossbody i to dało im zwycięstwo. W trzeciej walce też fajna walka, Kane w narożniku z Danielem Bryanem kontra Dolph Ziggler i przy ringu stojący AJ, Big E Langston. Kane zajął się pod koniec Big E Langstonem i to wykorzystał Dolph, co pozwoliło wykonać mu Fameassera, a zaraz potem Zigzag i to dało mu zwycięstwo. Potem był segment z nowym zawodnikiem, w którym miało dojść do debiutu Fandango, lecz jego przeciwnik Great Khali nie umiał wypowiedzieć jego imienia i musimy poczekać na debiut Fandango. Co to za imię Fandango? Nie rozumiem. W czwartej walce, który jest co-main eventem, to Ryback versus Mark Henry. W walkę wtrąciło się The Shield i to pomogło Markowi wykonać aż 3 World Strongest Slamy. Walka zakończyła się no contest. Jak wiemy, Ryback będzie walczył na WrestleMania z The Shield, także ze swoimi kolegami i bardzo czekam na tą walkę.
I czas na main event tego SmackDown. Jack Swagger przy ringu Zeb Colter versus Chris Jericho. Walkę wygrał Jack po Good French Powerbomb. Bardzo ładny main event. Bardzo mi się podobał. Jeśli bym miał oceniać, jeśli bym miał dać gwiazdki, to bym dał 3 na 5 gwiazdek. Bardzo, bardzo fajna walka. Okej, dzięki za słuchanie. Myślę, że się podobało. Oczywiście będzie więcej odcinków. Zapraszam do oglądania. Sorry, do słuchania. Do oglądania moich innych filmów. Subskrybowania mojego kanału. Jeśli chcecie się dowiedzieć coś więcej o wrestlingu. Trzymajcie się. Na razie.